Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Geodetix, ziomek, który nagrał wszystkie Assassiny. Czyż wszystkie? No nie, bo Shadows jest aktualnie teraz. I jakoś się trzymam. Jestem kurde chory. W lato i, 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 i jest źle. Ja nagrywam to wcześniej jak coś. Także kurde, dla mnie ogólnie poronione jest po prostu być chorym w lato. Poronione, dosłownie. W momencie jak będzie wrzesień, czyli będzie wrzucany ten materiał, to ja będę grał w D L C.
はあ、ここか。
Wszystko będzie wrzucone. Kupiłem sobie witaminę C.
こん なもんを建てさせられとる間に、俺の親は殺 された。
Kosztuje kurwa dużo.
米の場所 は 巻 物には何と。
W życiu bym się nie spodziewał, że witamina C może kosztować dwadzieścia pięć złotych.
特に 何も、この城にある と いう ことだ けだ。
No ale co prawda jest trzydzieści tabletek, także wow!
なら探し出そう。静かにな。
Będę miał teraz na dwa lata. Jestem chory raz do roku. No to <laughs> nie, no to nawet mogę rozdawać. Po co mi tyle tego? Znajdź ryż. Yamashiro. E, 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 e. Co? Że co? E, Okej. Chodzi o ten super pałac, tak?
入ってはならん場じゃ。
Na który włamywałem się osiemdziesiąt, osiemdziesiąt godzin gry temu.
修羅場だ。
Cholernie dawno temu. Coś, kurde, spacja mi nie trybi. Tak, na poprzedniej klawiaturze rzeczywiście było to spieprzone, no ale tutaj... Ja pierdzielę, nic nie rozumiem. Nie podoba mi się to. Ja pierdzielę, dlaczego mi kurde spacje nie działają w tej grze? Nic kurde nie rozumiem. Nie działa mi spacja, ja pierdzielę. Ja wiem, że mam klawiaturę teraz za dwadzieścia złotych, bo mi tamta padła. Kurde, nie da się grać w tą grę, nienawidzę kurwa tej gry. Głos mam teraz, pewnie. Poczekajcie, bo ja nie wiem, czy zgłupiałem. Czy, czy, czy... O kurde, <laughs> patrzcie, jakie zużycie jest. Eee, sterowanie. No, ja raczej, no, skok to parkour, znaczy spacja. Dobra, no sprawdziłem w komputerze ogólnie działa. Kurwa, nic nie rozumiem. Mam dość tej gry, powiem wam szczerze, mam jej dość. Jeśli chodzi jeszcze o zadanie typu chodzenie, to to się nada.
Ale wydaje mi się, że wcześniej ta postać chciała skakać, a teraz to ja mogę sobie kontrolem co najwyżej. Nic nie rozumiem. Wiecie co? Ja pierdolę, to jest wszystko do dupy. O kant dupy podspłuc. No patrzcie, postać mi się nie chce spiąć. Wiecie co? Ja wyjdę stąd, odpalę komputer jeszcze raz, albo kurde, nie wiem, powrócę za dwieście lat. Bo ta gra mnie wkurwia po prostu. Może potrzeba aktualizacji, która zajmie pięćdziesiąt gigabajtów. Nic nie rozumiem. Postać nie chce mi skakać. Zajebiście. Kontrolem mogę, ale spacją. Ja powinienem móc spacją. Jest dramat. Bo ciekawe, może rzeczywiście to jest jakiś problem niekoniecznie związany z grą. Ale patrzcie, no jestem tutaj. Powinienem móc tak. Spiąć się. Po prostu. I co? Postać mi nie skacze. Dawno nie było problemu. No, całe pięć minut temu. Nie no, w odcinku, którym tam. Tu. No ale tutaj. Chcę wejść. Czy ja może prawego przycisku myszy nie muszę klikać? Kurde, działa. Czyli ja jestem kretynem. Ja pierdzielę. Zwracam honor. Dlatego zadam to ze znakiem zapytania. Zwracam honor. Czyli kurde, nie wydawało mi się, że tak było, że nie mogłem klikać jakby kon-, y, prawego przycisku myszy, od, bo prawy przycisk myszy to jest sprint, tak? Nie. Shift to jest sprint. Jakby... Spójrzmy raz jeszcze. No dobra, tutaj takie głupoty. Dobra. Kurde, jakby wprowadzili update? Że nie mogę... Bo wiecie, ja non-stop klikałem shift i non-stop klikam w tej grze shift i sobie mogę w ten sposób właśnie biegać i nie muszę się zatrzymywać. I teraz nie wiem dlaczego. Jakoś tak, kurde, nie mogę biegać i jednocześnie skakać. Co jest, kurde, no dziwne. Nic nie rozumiem w tej grze. Ale ja już chyba straciłem nadzieję. Ogólnie ta postać jakoś tak, kurde, drewnianie zaczęła działać. Nie wiem, wcześniej wydaje mi się, że było to normalnie. Ja wiem, że miałem dosyć dużą przerwę od gry, bo miesiąc, ale nie wydaje mi się, żeby on na tak... Ale ogólnie chodzi o ciężale. Ja pierdolę, nienawidzę tej gry.
Tak strasznie ociężała jest. Strasznie ociężała. Dobra. Dobra. Że wiecie, jakby to wszystko z opóźnieniem działało. To ja wiem, że ja nie mam sześćdziesięciu klatek, ale tu nie o to chodzi.
いまいましい。
Ale głos mam przynajmniej już w miarę normalny. W miarę. Więc nie oszukujmy się, że normalny.
どうしたんじゃ。
御仏のご利益なんて嘘っぱちだ。俺の親は子宝を散々願ったそうだが、授 かったのは 誰もが嫌うこの盗っ人よ。
No chyba ty, tak?
村の者らも平らかな世を散々祈っとるが、上と死は起縁し、仏どもは手を差し伸べん。
To jest bogini jakaś japońska?
今は先を急ぐぞ。
俺の親を浦部が殺した時も、菩薩はどこにおった。
話をはしょってもらっては困るな。親が死んだのは己がわしの刀を盗んだためであろう。
抜け抜けと。
バカ息子の盗みのせいで、その親は土地も命も失う定めとなったのだ。
罰は受けたろ。
信長様の築城をお手伝いできるのは誉れであり、罰などではない。
黙れ。
己は盗みを繰り返し、あまたの無礼を重ねてきた。似たような出来損ないがこれ以上生まれてこんようにできて、わしは誇らしいぞ。
ざれ言に耳を貸すな。
観音菩薩が授けたのは恵みではなく呪いだっ たのだ。
Takie rozdrapywanie przeszłości, znaczy wiadomo, że on, mm, wczuwając się w tą postać, może go pewne rzeczy
源之丞、
邪魔立てするな。
boleć, ale na dłuższą metę trzeba zaakceptować albo coś zmienić w tym swoim losie i moim zdaniem nie patrzeć w przeszłość.
奴を 私に任せて米を 頼む。さあ、あとは任せろ。
Możesz budować aktualną teraźniejszość, ewentualnie swoją przyszłość. Przeszłości nie zmienisz.
源之丞は生きるに値ん。
A wielokrotnie w tych grach to jest motyw zemsty, nie?
忍び屋盗っ人など、忍び屋、忍び屋盗っ人など、下賤なネズミに過ぎぬわ。
Mm, mm, mm.
お主。
Prawie kunajem rzuciłem. <clears throat>
源之丞、よせ。
なぜだ。この世には慈悲も救いもない。
Co on chce, kurde, zabić się?
焼かれてこそ新たな世が生まれる。夫とおっかの願い、百姓の苦労、どれも米粒と同じほどに小さく無意味。
Tu Nao będzie musiała powiedzieć jakiś poczciwy tekst.
返 すと言うと ったろ。この一粒一粒が皆を生かし、前へ進む希望になるんじゃぞ。
すまんな。あれは一世一代の大ボラだったんだ。米を返すだけでは何も変わらん。今度こそ終わりにする。
米を燃やして何になる。悪人への罰にもならず、貧しき者が飢えるだけじゃぞ。
盗っ人だの恥だのと呼んで嫌っとった俺から米を受け取ると思うか。
Aha.
しかも歯向かう気概なしとくれば、どうせ全てがまた年貢になるだけ。何もかも が腐っとる。
Na pewno zaraz będzie jakaś decyzja.
この腐った世が俺を生み、おっかを晒し首にしたんだ。だから全部燃やしてくれる。
Ten ląd się coś długo pali, nie?
炎 に巻かれて死ぬなら本望よ。
私の親も私のせいでいなくなった。お父は言うことを聞かんかった私を守って死んだ。お母は私が幼い頃に出て行った。ずっと自分のせいのような 気がしとって嫌わ れと ったんじゃ。
Myślę, że to jest najbardziej merytoryczna kwestia, która pozwoli, już nawet nie chodzi o moralną postawę z tym ryżem, ale że on zostanie wtedy.
そん な時にどうし たんだ。
友が支えてくれた。
まだお前と知り合うて長くはないが、確信を持ってこれだけは言える。おっかさんが出てったのはお前のせいだな。
<laughs> 口のへらのやつめ。
Ale ma wąsa.
過ぎたことは改められん。されど心から 己 を変え、行 く末を変えた いと願うなら、共に来んか。
Dokładnie, ja też tak uważam. Przeszłości nie zmienisz. Co możesz, kurwa, rozpłakać się?
ち っ ぽけな 忍 び衆 にか。
Znaczy, ja, ja chodzi, chodzi mi o to, że ja w życiu też miałem pewne rzeczy, które bardzo mi nurtowały, bardzo bolą mnie.
ちっ ぽけ ではない。合力すれば大きな こともなせる。
俺はこ れま で闇の中を一人で生きてきた。
Bardzo wielu rzeczy żałuję, żałuję w przeszłości. Ale ja tak szczerze uświadomiłem sobie dosyć niedawno to,
友だとろくにおったこ とがないんだぞ。
つまり、来ると。
jak rozdrapywanie tej przeszłości nie ma totalnie sensu.
願ってもない。どうしてもと言 うなら加わってやろ
I to naprawdę sobie uświadomiłem. I aktualnie staram się nie być jakiś sentymentalny, nie patrzeć w przeszłość. Znaczy patrzeć, no jedynie wyciągając wnioski. I to serio wyciągając wnioski, a nie mm, użalając się. Bo to nie tędy droga. Zmień to, co możesz zmienić teraz. I co może wpłynąć na twoją przyszłość. Dobra. Idziemy teraz z Junjiro. Mogę pogadać z Tomiko. Ewent... Tak, może to zróbmy. Mm-mm-mm.
Tych zadań i tak mi jeszcze trochę zostanie. Ja myślę, że dwieście godzin to będzie, dwieście odcinków będzie tutaj. Znaczy będę je numerował i tak samo przy D L C, tak? Teraz powiedzmy nawet parę odcinków poświęcić na, na, na te, te pierdoły. Trochę się zajdzie. Trochę się kurde zeszło z tym Shadows. Zapiszmy w końcu grę, bo ja naprawdę już dawno nie zapisywałem gry. Mamy ile? sześćdziesiąt cztery, czterdzieści dwa. No to jest dużo. Nie rozumiem, kurde, czemu... Aj. <clears throat> Mogę zbudować coś. Yy, mogę galerię zbudować. To nie ma znaczenia, co wybuduję. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Przemieść. I tu mogę jeszcze zbudować jedną i wtedy osiągnę dziesiąty poziom, tak? Czy pewnie będzie mi brakowało? Brakuje mi kasy. Mogę to zrobić w następnym odcinku, tak szczerze. Wtedy właśnie miałbym już full. Porozmawiaj z Tomiko. No i tak zrobimy. Ja pierdzielę, jakie labirynty.
何の騒ぎじゃ。
きっと堺まで声が響いておるな。
あの子鬼がそこら中を墨だらけにした。
Jak ja nie lubię właśnie zadań z tym Junjiro, kurde, to takie perypetie.
謝らねばならん。一人目の味 方なのだろう。
Dosłownie. Inaczej tego nazwać nie można.
お前が連れてきた子だ。ならお前が何とかせ。
恐れ知らずのお頭よ、いかになさる。
弥助の力の見せ所じゃ。
Rozbić.
蓋を壊せば淳次郎とて隠れてはおれまい。
よせ、や
ならば何があったか申せ。
めろ。わかったよ。炭をこぼしたんだ。
Zresztą się udusi tam.
大事な ものを作っていて、ついうっかりな。きれいにしようとしたが、炭だから。
何を作っとった。
旗だ、ここのみんなの。でももういい。作るのはやめた。あの灰の茶を飲まされた場所に捨てたし、俺はもうこの長持ちから出ん。
灰の水。ああ、皆で儀式を行った場所か。淳次郎の旗はそこじゃな。
Nieopodal miejsca ceremonii? Gdzie? Że tu? Nie mam pojęcia, o czym oni mówią. To jest... Czy ja mogę tu użyć zwiadowcy? Poważnie pytam, bo... Aha. Bo ja nawet nie wiem, gdzie jest to miejsce ceremonii. Kurde, nie spodziewałem się, że ta spacja tak działa. Ale czy może zapomniałem? To jest miejsce ceremonii? Czy to jest kurde kuźnia? Co ja robię? Aha, jest ognisko.
これを吊るせば長持ちから出てくるやもしれん。
Ale głupoty, co nie? W następnym odcinku, tak jak powiedziałem, będę mm, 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 chyba robił zadania poboczne, bo mam pomysł. Też pewien. Ale to zobaczymy.
うまいじゃないか、淳次郎。粗忽だが大したもんだ。
やるじ ゃないか、淳次郎。
Sojusznicy, dwa odcinki już były.
気に入ったか、ヤスケ。
この地に来てからというもの、それがしは敵味方を問わず、あまたの旗を目にしてきた。だがどん な 旗よりも、こ の旗が一番立派だと思うぞ。
Ciekawe, czy będzie nowa lokalizacja w tym D L C.
私もだ。
やったー。おとみ、炭を こ ぼしてすまん。
Ale mam głos dziwny, masakra. Czuję się dziwnie, jakbym był obok siebie.
淳次郎、お前は 何かを残すような人になると思ってたよ。その始めがうちの床とはね。
Siłą woli potrafię i tak wykonywać pewne swoje obowiązki, żyć i tak dalej. Kurde, przeziębienie to jest tak ciężka sprawa, szczególnie dla chłopa. Eee, muszę kamerę zmienić. Zmienię to na następny odcinek. A myślę, że teraz będę kończył, więc dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. On będzie krótszy.